Chyba każdy, kto interesuje się komputerami, pamięta sukces rynkowy Tomahawka na B czterysta pięćdziesiąt, udanej płyty na platformę A M cztery, która nie tylko spisywała się bez zarzutu, nawet przy działaniu z mocniejszymi procesorami, ale przede wszystkim była nieźle wyceniona. Tomahawki intelowskie bywały już nieco droższe. Pytanie, jak dzisiaj sprawdzi się ta oto propozycja na chipsecie Z siedemset dziewięćdziesiąt. Zapraszam do materiału. Tomahawk to przede wszystkim silna strona komponentów. Na płycie znajdziemy kodek dźwiękowy Realteka w wersji A L C czterdzieści osiemdziesiąt, dwu i pół gigabitowy LAN, Wi-Fi sześć E, Bluetooth w standardzie pięć kropka trzy, a także zestaw aż sześciu złączy dla wentylatorów. Reszta specyfikacji jest dostępna w formie porównania z poprzednim Tomahawkiem. Propozycję na Z siedemset dziewięćdziesiąt należy uważać za jej odświeżenie. Dostajemy sekcję o większej dopuszczalnej obciążalności, szerszy zakres współpracy z pamięcią operacyjną, dodatkowy port P C I Express w standardzie cztery kropka zero, trzy zamiast dwóch złączy M dwa P C I Express cztery kropka zero, a także nieco bogatszą propozycję portów U S B na tylnym panelu. Cena naturalnie też jest bogatsza, bo za nowego Tomahawka zapłacimy czterysta złotych więcej. Po erze płyt przesiąkniętych LEDami R G B nastał czas klasycznej czerni. Dla mnie jest to ok, choć trzeba przyznać, że na pierwszy rzut oka Tomahawk niczym specjalnym się nie wyróżnia. Oczywiście płytę można zgrzać zewnętrznym oświetleniem przy pomocy aż trzech złącz A R G B i jednego czteropinowego R G B. Rozmieszczenie elementów na laminacie oceniam jako niezłe, choć mogłoby być lepsze. Skupisko aż czterech podłączeń dla wentylatorów przy dolnej krawędzi płyty jest takim sobie rozwiązaniem, przez co brakuje choćby jednego z nich nad portami SATA. Boli fakt, że na płycie za blisko dwa tysiące złotych nie odnajdziemy przycisków Power i Reset, a przede wszystkim wyświetlacza kodów błędów. Są za to diody informujące o procedurze bootowania procesora, pamięci operacyjnej czy karty graficznej. Chipset chłodzi masywny radiator, a każdemu dyskowi M dwa zapewniono osobny odpromiennik, przez co o tę sferę działania płyty nie powinniśmy się martwić. Oferta portów i złącz na tylnym panelu jest niezwykle bogata. Należy docenić fakt rezygnacji z portów U S B dwa kropka zero na rzecz nowszych rozwiązań, w tym dwóch podłączeń U S B typu C o prędkości dziesięciu i dwudziestu gigabitów na sekundę. Lubię U E F I M S I, bo się w nim odnajduję. Istotniejsza jest jednak jego zawartość i po tej stronie zdecydowanie nie widać braków. Zarządzanie zegarami rdzeni P i E może odbywać się na podstawie mnożnika turbo, jak i jego offsetu. Udostępnia nam się również zaawansowaną regulację A V X, a za przydatne ciekawostki należy uznawać pozycję B C L K sto megaherców Lock On czy C P U Light Load Control. Za pomocą tej drugiej możemy regulować napięcie V-core w celu poprawy stabilności systemu przy lekkim obciążeniu procesora. Szybkie ustawienia pamięci D D R pięć są takie, jakie być powinny. Profile X M P, dzielnik kontrolera z pamięcią, funkcje Fastboot czy Memory Try It w formie gotowych presetów do O C.
W zakładce dla zaawansowanych odszukamy profile X M P zapisane przez użytkownika, ale też konfigurację timingów czy pozycję odblokowującą napięcia P M I K. W Digital All Power pojawia się za to opcja kontroli C P U Loadline. Jeśli chodzi o sposób regulacji napięć na procesorze, w U E F I Tomahawk mamy do czynienia z prawdziwym bogactwem. Tomahawka postanowiłem porównać z Unify'em, tyle że na chipsecie Z sześćset dziewięćdziesiąt. Ta płyta od kilku miesięcy dzielnie służy w mojej platformie testowej Intela socketem L G A tysiąc siedemset. Wyniki były raczej do przewidzenia. W programach użytkowych oba mobasy są bardzo blisko siebie. W grach niewiele się zmienia. Zarówno Unify, jak i Tomahawk podobnie prowadziły pamięci, dlatego różnice w F P S-ach są takie, jakie są. Przechodzimy w końcu do rzeczy ważniejszych, czyli do sposobu działania Tomahawka z Intel Core i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K. Byłem zaskoczony dwoma rzeczami. Po pierwsze dosyć wysokim napięciem V-Core, które dochodziło nawet do jednego i trzydziestu jeden setnych wolta. Na Unify'u było to jeden i dwadzieścia dziewięć setnych wolta, więc jednak wyraźnie niższe napięcie, co również prowadziło do wyższego poboru energii właśnie na testowanej dzisiaj płycie. Po drugie, to jest kwestia B C L K. Jak sami widzicie, nie wynosiło ono równych stu megaherców, było trochę niższe. Najprawdopodobniej pomoże w ustabilizowaniu B C L K na tym poziomie stu megaherców, e, opcja Lock On. Aha, stosujcie modyfikację I L M również na płytach głównych z chipsetem Z siedemset dziewięćdziesiąt. Na Unify'u miałem zainstalowane podkładki, te jednomilimetrowe, e, pod każdym otworem montażowym. W przypadku Tomahawka już nie. I te temperatury i dziewiątki potrafiły się różnić o dobrych kilka stopni i wcale to nie był wynik innych napięć na procesorze, bo sprawdziłem to też na tych samych napięciach, więc jak widać ten mocniejszy docisk jest również obecny na płytach głównych z chipsetem Z siedemset dziewięćdziesiąt. Jak wygląda kwestia współpracy płyty M S I z pamięcią operacyjną? Poprawnie. Profil X M P na zegarze sześciu tysięcy ośmiuset megaherców z Gear dwa wszedł jak złoto. Uzyskałem przy takich nastawach pełną stabilność systemu. Kiedy jednak próbowałem przekroczyć barierę siedmiu tysięcy megaherców, to nagle wszystko przybierało zły obrót i pomimo wielu prób zabaw z napięciami i luzowaniem timingów ani razu nie udało mi się zakończyć testu, który byłby wolny od błędów. Nie ma natomiast mowy o jakimkolwiek blokowaniu napięć V D D czy V D D Q przez P M I K. Na załączonym obrazku wyraźnie widać, że na obu napięciach przekroczone zostały poziomy bezpieczeństwa. Sekcja jest za to gorąca. W trudnych warunkach na bench table'u z I O bez stosowania nawiewu temperatura mosfet osiągnęła poziom osiemdziesięciu dziewięciu stopni na czujniku i aż dziewięćdziesięciu siedmiu na kamerze termowizyjnej. W obudowie przy wentylatorach wyciągających gorące powietrze z okolic V R M temperatury powinny być o co najmniej kilkanaście stopni niższe. Należy jednak pamiętać o tej skrajności, bo No, w ciasnych i słabo wentylowanych skrzynkach może nie być różowo. Tomahawk to płyta, która dobrze pracuje i oferuje wiele, ale nie staje się z miejsca alternatywą dla najdroższych propozycji. I tutaj już wyjaśniam, co mam na myśli. Po pierwsze, w kwocie tysiąca siedmiuset złotych nie mamy w dyspozycji portu M dwa P C I Express pięć kropka zero, gdzie niektóre płyty konkurencji już to oferują w granicach właśnie dwóch tysięcy złotych. Poza tym sekcja nie daje komfortu pracy w każdych warunkach. Jednak musimy w przypadku i dziewięć posiłkować się dobrą wentylacją obudowy, by ten nasz komfort psychiczny był na odpowiednim poziomie. Nie ma też wzmacniacza słuchawkowego po stronie kodeka audio i powiedzmy, że to byłoby na tyle, jeśli chodzi o takie minusy w formie alternatywy dla najdroższych płyt głównych, więc to nie jest płyta, która byłaby opcją dla osób szukających absolutnie najbardziej wypasionej płyty głównej pod względem wyposażenia na chipset Z siedemset dziewięćdziesiąt i z tym chyba każdy musi się zgodzić. Natomiast w swoich pieniądzach, biorąc pod uwagę wyposażenie, no jest to całkiem niezła propozycja. Osobiście widziałbym ją w cenie tysiąca pięciuset złotych. Patrzę sobie na produkty konkurencji, może jednego konkurenta i, i jednak tutaj widać, że po stronie sekcji zasilania mówimy o podobnym rozwiązaniu, od strony liczby portów M dwa również, natomiast jest kilka dodatków, jak właśnie osobny radiator czy osobne radiatory M dwa, jak te U S B typu C dwudziestogigabitowe na tylnym panelu. Powiedzmy, że są to takie rarytasy, za które płacimy ekstra, często dwie, trzy stówki więcej i dlatego cena Tomahawka wygląda tak, a nie inaczej w odniesieniu do produktów konkurencji. Natomiast jeśli w ogóle rozmawiamy o cenach, no to musicie wiedzieć, że po prostu te ceny są wyższe o średnio dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent względem poprzedniej generacji. O tym już mówiłem, pokazywałem tabelki. Niestety em, księgowi nanieśli pewne korekty e, i to wszystko mamy po stronie tej ceny już ostatecznej płyty głównej, która nie jest niska, bo za tego Tomahawka przyjdzie nam zapłacić tysiąc siedemset złotych. On działa dobrze i dla większości osób będzie dobrym wyborem. Czy najlepszym? Nie twierdzę, że tak jest. Natomiast według mnie jest to naprawdę dobra propozycja, ale powinna być nieco tańsza, o te dwieście złotych co najmniej. Dziękuję Wam bardzo, mówił Lipton i pa pa.
Make you change. Oh, I've been gone. Oh, I've been gone. Oh, I've been gone.